Cześć! Witajcie, ja żyję. Mam się całkiem dobrze. Może nie przez cały okres, jak mnie nie było, miałem się tak dobrze jak teraz, ale teraz mam się dobrze i jestem, nagrywam, jestem ja, jest G T A San Andreas, jest szkoła jazdy samochodem, którą myślałem, że będę musiał dzisiaj zrobić, ale okazało się, że za ikoną na minimapie pokazał się taki piękny znacznik misji La Triady, także szkołę chyba zrobię sobie <laughs> pomiędzy odcinkami, bo nie sądzę, żebyście chcieli to oglądać, jak mam być szczery. O, właśnie policjant potrącił ziomeczka i co teraz? I co się stało? Czy to policjant potrącił drugiego policjanta? Nie. Policjant potrącił policjanta, ale beczka. A to na pewno jest policjant? Nie, no to jest policjant, ma jakąś tam odznakę nawet. Pasowałoby, ale jazda. Kurczę, fajnie, śmiesznie. Nie mam pojęcia, na czym skończyliśmy. I nie mam pojęcia w ogóle, kiedy był ostatni odcinek. Wiem, że na pewno przed świętami, e, także chciałbym wam życzyć wesołych świąt. Może troszeczkę spóźnione, e, bardzo mi przykro z tego powodu, ale mam nadzieję, że, e, że będą e, i były wesołe. I tak samo chciałbym wam życzyć jeszcze szczęśliwego e, nowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja już żyję prawie dwadzieścia cztery lata. Wydaje mi się, że to jest osiągnięcie. E, powinien mi wpaść zaraz jakiś achievement, bo ostatnie lata były naprawdę ciężkie, także szacun, że żyjemy. Ja się z tego bardzo cieszę. I co? I wydaje mi się, że możemy zacząć sobie grać już normalnie, tak?
C J.
You got it?
Hey, my cousin just called me.
Fotograficzna okazja.
He gave me a tip about a Ballas car going to San Fierro to score yay.
Okej, to będzie długa misja.
Shit. We gotta find out who's supplying those cats.
Mhm. Dobra.
Read your mind, Holmes. I picked them up at the Mulholland intersection, and I'm trailing them now.
Okay, I'm coming to meet you.
Better make it fast, Holmes. These boys aren't hanging around.
No dobra, super. Wiem, że nie przyjechali na wakacje. Yy, aha, bo czekajcie, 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 żeby się nie pojebało. On jest tu. Kurwa, daleko. No ale dobra, mam przynajmniej jakąś brykę, nie pamiętam jak ona się nazywa, totalnie nie mam pojęcia. C J masz bardzo dużo opon w garażu. E, przynajmniej wiemy, czym się będziesz opalał, opalał. Kurwa, opalał. E, czym będziesz w piecu opalał e, zimą. Czemu mi się znacznik żaden nie ustawił? Przepraszam, kurwa, bardzo. Mogę tu coś... Czy nie powinien mi się us- po pokierować mnie? Kurwa, jak ja mam tu jechać? Tu chyba sobie skręcę, tu, nie tu. Kurwa, dobra, tu sobie dam znacznik chociaż. Fajnie bardzo, że coś, że mapa, że nawigacja działa w tej grze. Ekstra. Kurwa, ale ty, jak on miał ten w miodowych latach, co prowadził, kurwa, te tramwaje? Chujowo je prowadzi w takim razie, jak mam być szczery. E, powiem wam tak, w sumie nie wiem, co wam po... Eee, chyba chciałem... Kurwa, czekajcie, bo ja nie mam pojęcia, gdzie ja mam jechać. Dobra, pojedziemy sobie tam i tam sobie skręcimy chyba jakoś. Mm, wydaje mi się, że... O Jezus, w tą stronę. Ale tutaj chyba zjebałem, bo ja tu nie skręcę.
Nie, no skręcę, czekajcie, jakbym sobie wyjechał... Nie no. A, tam, dobra, w następnej, będzie okej. E, wydaje mi się, że... A w ogóle po jaką cholerę ja tu chciałem jechać? A, bo ja tędy chciałem przyjechać. No dobra, to ma, ma to nawet jakoś sens. Z tego co widzę, tylko radio sobie zmienimy jakieś kurcze... Coś tutaj będzie lecieć, jakieś K D S T, Bounce F M, może być Bounce F M. A co tu mamy? Aparat. No ale ja mam aparat, także nie jest mi potrzebny. Świetnie. E, w ogóle wydaje mi się, że nawet ostatni odcinek był jeszcze przed, zapow- znaczy przed zapowiedzią. W sumie tak, przed zapowiedzią G T A sześć. E, trochę się przestrzeliłem, bo szczerze, e, idąc tropem tego, co dostaliśmy e, właśnie w tej trylogii, w, tej, w tym remasterze, to obstawiałem, że kolejna, że tak powiem, odsłona to będzie nadal jakiś remaster czy remake, tylko bardziej obstawiałem na jakieś G T A, G T A cztery, jak mam być szczery. Chociaż faktycznie tam latały jakieś screeny wcześniej po internecie, że a tu jakiś wyciek, tu ktoś. E, chociaż de facto ten gościu chyba tego pierwszego wycieku tych e, e, jakiś... Gdzie jestem? Tu jestem. Teraz muszę skręcić w lewo i później w prawo. E, ten gościu, co dokopał się... Mm, nie dokopał się, on włam zrobił. No. O, patrzcie, pokazała mi się mapa, nawigacja, ja pierdzielę, ale szybko, ekstra. E, ten gościu się tam dokopał właśnie do tych pierwszych przecieków, znaczy, które on wypuścił, te pierwsze przecieki, nie? E, tam jakieś filmiki były, zdjęcia i tak dalej, no to on tam został chyba skazany, jakiś wyrok ma czy coś. Nie, go zamknęli, bo to gościu w ogóle chyba z jakąś chorobą, nie? Coś takiego było, no ale mniejsza. Generalnie dążę do tego, że mimo wszystko ja obstawiałem, że nie będzie to kolejna odsłona, że nie będzie to kolejna odsłona G T A, ee, w sensie nowa, o, że nie będzie to nowa odsłona G T A, tylko że będzie to jakiś remaster, no siemka, remaster, remake, coś tego typu.
Hop in, Holmes.
Pomyliłem się i się z tego powodu bardzo cieszę, no bo jednak fajnie zobaczyć po tylu latach, a i świetnie, znowu nie będzie mapy, tak?
Where we going? They were headed over Angel
Znowu nie będziecie mnie prowadzić, kurwa, no zajebiście. No ale dobra, to przynajmniej jakbyśmy sobie wjechali na tą autostradę. Jak ja się tu, aha, i w tą stronę. No dobra, to da radę jakoś to zrobić. Jak mam jechać prosto i na końcu w lewo chyba. Zobaczymy. Bardzo fajnie, że to działa. Mm, no, tylko musimy czekać dwa lata. W sumie to nie, no już mamy rok, półtora w sumie. Rok to przynajmniej, bo to zależy, którego ma to dokładniej wyjść. Teraz chyba w prawo. O, jest nawigacja, super. Tutaj troszkę szybciej się pojawiła niż poprzednio, ale okej, no jest, bardzo fajnie. Ja się z tego powodu bardzo cieszę. Jak mam być szczery. Tu? No dobra, to jedziemy tutaj, nie ma problemu. Kurczę, powiem wam szczerze, ta woda nie wygląda ładnie.
To generalnie G T A, cała ta trylogia, ten remaster, to wygląda ładnie tylko z daleka. Jak im więcej uwagi skupiamy na czymś, tym to wszystko gorzej wygląda, ale dobra, już może się nie pastwmy tak. Ja spróbuję to dokończyć, bo szczerze powiedziawszy, chciałem to dokończyć do końca poprzedniego roku. Nie jestem nawet w połowie, także coś nie pykło. No niestety tak bywa czasami. Czemu mnie pro... Czemu mnie prowadzi tędy, a nie autos... No tak, bo autostradą było dalej przecież, nie? Ja bym pojechał. Ja pierdzielę. No dobra, trudno. Dałem plamy, dałem ciała, że tak powiem. Ale wracając, chciałem dokończyć G T A San Andreas do końca poprzedniego roku. No nie udało się, nawet w połowie nie jestem.
There goes my burrito.
<laughs> Ale ładny flip, ja za to jakieś... O kurwa nie, dobra, myślałem, że tutaj jest przepaść. Ja powinienem za to jakieś pieniążki dostać, mi się wydaje, ale coś mnie tutaj w chuja ktoś zrobił. A, trudno, przykro. No i wracając trzeci raz, nie udało mi się dokończyć, więc mam nadzieję, że jak najszybciej e, w tym roku uda mi się skończyć, że nie będę tego aż tak przeciągał. Postaram się, wiecie, są postanowienia noworoczne, co nie? E, jest taki starter pack e, kilku tam, nie wiem, dwóch, trzech postanowień. E, I to zmienia się po prostu z biegiem lat, bo jeżeli chodzi do szkoły, to postanowienie będę się więcej uczył, e, będę jakiś grzeczny, będę coś tam, tak? Jesteś starszy, to masz postanowienie typu e, ograniczę alkohol, e, zacznę chodzić na siłownię, nie wiem, rozwinę w sobie jakąś kurwa umiejętność nową czy pasję, tak? To jest taki starter pack, ja sobie założyłem te dwa pierwsze. Mm, dzisiaj mamy, dzisiaj jest dziesiątego stycznia, minąło dziesięć dni tego roku, przeżyliśmy dziesięć dni tego roku, za co też szacun, bo, no bo to jednak, wiecie, niby, niby łatwo jest żyć, ale jednak kurwa trudno, jak mam być szczery, nie? Ale dobrze, wracając. Nie byłem na siłowni ani razu, także postanowienie na razie jest ok. Z kwestii ograniczenia alkoholu to, to też nie działa, bo też go nie ograniczyłem, także jest ok. Jedyne co ja też postanowiłem, znaczy jedyne, co jeszcze sobie postanowiłem, to właśnie to, że troszeczkę bardziej się wezmę mm, za YouTube, za nagrywanie, za rzeczy tego typu. Wydaje mi się, że idzie to lepiej niż, niż rok temu, bo przynajmniej coś robię, <laughs> a przez dłuższy czas rok temu mnie nie było, także musicie mi trzymać, musicie mi pomóc jakby dotrzymać sobie tego, co sobie sam ustaliłem, poprzez na przykład subskrypcję, tak lajkowanie, na przykład komentowanie, tego typu rzeczy generalnie, nie? Gdzie mam wejść? A tu mam wejść, dobra, okej. Znaczy, wydaje mi się, że może być lekki problem z tym, że kurczę, i tak by mnie zobaczyli, tak mi się wydaje, ale co ja się znam. Fotografię twarzy każdego.
Here it is, Holmes.
Dobra, mamy jedno. Ryder! Naprawdę.
Ryder, you shermhead.
This business is bigger than any gang, ese.
Chłopę. Mhm.
Ryder, Little bitch.
No, no mały to by się zgadzało, nie? Ten gościu go prawie potrącił. To jest T-Bone, czy co? Czy kto to jest? Zajebiście zaparkowałeś.
This guy take himself real serious.
No.
That's T-Bone Mendez.
What now?
Dobrze myślałem.
Is that it?
Czemu wy krzyczycie? Przecież oni w ogóle... Czajcie, jaki to jest hit.
Hey, who's the gringo?
O.
I don't like the look of that guy. This more than a few thugs pushing product.
Super.
It's a serious organization.
I jeszcze jeden, no tak, bo chyba czwórka była, nie? Kurwa. No.
How many of these clowns are there?
Ah, I know a pimp when I see one. They being clever about this. It ain't no exchange of nothing incriminating.
No tak, ale oni by mnie i tak zobaczyli, no kurwa. Trochę czasami są takie niedopatrzenia, no ale to jest gra, tylko może się też nie, nie czepiajmy aż tak bardzo, nie? Co, zatankować trzeba?
That was some heavy shit.
We better split up and get out of here. I'll meet you back at the garage, eh?
Mhm.
Coolio, we got what we came for anyway.
No świetnie, to już nie mogliśmy wrócić razem, nie? Musieliśmy się kurwa rozdzielić. Teraz ja będę musiał zapierdalać taki kawał sam, tak? Dzięki. Kurwa. Kolego, super. Zawsze zapominam, że nie mogę ustawić tego zasranego znacznika, jak nie jestem w samochodzie, nie? Rozglądać się po San Fierro, używając aparatu, kto wie, co zobaczysz. Dupie mam to. Dawaj, siadam.
Ah, what's wrong?
Zabieram ci motora. Mapa. Pyk. Kurwa, zawsze zapominam, którym przyciskiem. Dobra. Wydaje mi się, że najsensowniejszym posunięciem teraz będzie posunięcie fabuły do przodu, więc jadę na misję. W moim warsztacie. A że podróż mam dosyć długą. Kurwa, czy oni znowu chcą, żebym jechał przez... A ma to nawet sens, będzie szybciej. Eee, no, także widzimy się w takim razie za parę minut. Powodzenia tym rowerem. Oj! Eee, widzimy się za parę chwil, jak już dojadę sobie do mojego garażu w San Fierro, także widzimy się za chwileczkę.
Time, Rock.
No i ekstra.
You don't look like you need this no more.
Dojechaliśmy, dostaliśmy troszkę pieniędzy. Gościu się nie pokapował, że jego, jego tutaj ekipę zabiliśmy. Nie, on se idzie dalej, gada, bo macha łapami. Dalej gada, on, oni dalej są z nimi. Bardzo dobrze, kolego, ja jestem z tobą. Będę cię wspierał, to jakąś fundację podaj, jaką tam, w jakiej jesteś, to tam coś wpłacę, nie? E, dobra, e, <laughs> wbijamy na kolejną misję. E, misja pod tytułem Jeezy.
Dale, ese.
That's crazy, man. What are you looking at exactly?
Oki.
Ay, cabrón.
Hey, man, you get them flicks developed? What's up, Woozie?
Hey, Carl. I was just explaining to your brother-in-law that we were friends.
Oh, yeah? Well, look, Woozie, I need to get some info from you, man.
What exactly do you boys want to know?
Who are these putas, Holmes?
Why don't you go take a look?
These guys?
Yeah.
They're the Loco Syndicate. They're pretty big time, I think. Don't have any dealings with them. We don't touch blow. Now this guy runs things. I don't know his name. This guy is T-Bone Mendez. He's the muscle.
And who's that guy?
That's Jizzy B. He's the biggest pimp in town.
Hmm.
He helps set up the deals. You know, uh, concierge of sorts.
Hey, then he my way in. How I get to him?
Oh, Jizzy? Jizzy runs the Pleasure Domes Club in that old fortress under the Gant Bridge.
Hey, good looking out, Woozie.
No problem. Don't be a stranger.
All right.
No. Króciutko. A, tylko przydałaby mi się nowa bryka. Mm. Ej, co to kurwa ma być? Wydaje mi się, że motor policyjny nie jest odpowiednią bryką, ale dobra, wsiadę sobie na... A, nie wiem, jak on się nazywa. Nie mam pojęcia, nie znam się na motorach. Way... Wait, wait, kurwa, nie widzę. Dobra, nie będę spróbował tego czytać. Wait, coś tam. Y... A, czyli to była tylko cutscenka. Aha, ciekawe. No ale i tak nie mam za bardzo wyboru, bo mam generalnie szkołę, e, i, znaczy no tam jazdę samochodem, naukę jazdy samochodem. E, właśnie, mam misję dla Uziego. I o ile mnie pamięć nie myli, a często lubi mnie mylić, ale wydaje mi się, że jednak w tym razie, w tym przypadku nie. Misje u Uziego nie są chyba obowiązkowe. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale jeżeli nie są obowiązkowe, to pytanie jest do was, czy chcecie iść w tą stronę i robić tę misję. Bo szczerze powiedziawszy, ja za nimi nie przepadam. Plus i tak musimy władować pięćdziesiąt koła chyba w ten jego interes, żeby móc dla niego tę misję zrobić, więc pytanie, czy wy chcecie w ogóle e, oglądać misję dla Uziego. Po prostu dajcie znać, bo jeżeli tak, to ja się jakoś przemęczę i damy radę je zrobić, a jeżeli nie chcecie, albo jest wam to obojętne, to ja nie będę ich robił po prostu, jeżeli mogę mieć wybór, że tak powiem, tak? E, liczę się z waszym zdaniem, dlatego musicie, o, lata, latarnię, która zniknęła, super. E, liczę się z waszym zdaniem, także dajcie mi znać, e, czy chcecie, żeby misje dla Uziego były wykonywane, czy też nie. I właśnie zdałem sobie sprawę, że leci muzyka, za którą mogę mieć problem w postaci praw autorskich, ale szczerze mam to za bardzo w dupie, bo na przykład jakbym miał się utrzymać z samego YouTube'a, to bym się nie utrzymał, bo nic nie zarabiam. <laughs> Więc to, że mi zablokują, e, czy tam ktoś inny będzie zarabiał na moim filmie, e, w sensie ten, kto ma prawa autorskie do, do danej, e, do danej muzyki, to mi to wisi, szczerze powiedziawszy, i tak nie mam z tego żadnego przychodu. Robię to po prostu for fun. E, ale wchodźmy na misję o nazwie Jeezy.
See, baby, I got everything. Mink sheets,
E, no i teraz tylko nie wiem, czy mam to cenzurować, czy nie.
mink curtains in the window. When I walk down the stairs, I'm walking down on mink carpet.
Chyba nie, zobaczymy, może się uda.
Now, who's this trick?
I don't need no more friends, baby. All they try to do is peel me from my hoe.
Nah, nah, it ain't about them. It's all about you, player.
X D.
I heard you was the man with the hookup, and you was the man I needed to see. I'm offering my services.
Say what?
Yes, sir. See, I'm new in town. Anything you want, I can do. For a guy like me to work with, to work for a guy like Jizzy B, well,
Hm.
Well, now that you mention it, I do have a slight problem. Something a little dumb muscle like yourself might be able to fix.
Hm.
'Cause you see me, <laughs> I'm intellectual.
No tak, oczywiście.
<clears throat> Bitches, y'all walk on down to the bar and fix a pimp a drink. Mm, mm, mm.
Hm.
See, I only got two eyes, and in these streets, you got to have more than that.
Ja.
You got to be like a flying shit, you know? A hundred eyes everywhere.
Ja pierudnie, co gościu gada.
Now, some lunatic been fucking with my bitches.
Ale odklejony chłop.
Motherfucker killed two last week. I want you go find out.
no problem.
Nie ma sprawy.
You my player partner now, Jizzy.
Fajnie, że do takiego gościa, który jest... Yy,
Wait up! Mister C to the J.
e,
See that pretty young thing in my car? Drop her off at the hotel downtown. Use my car phone and give me a ring-a-ding when you're done. And watch the rims, player. Treat that baby like the Pope Mobile.
Papa Mobil. Ja pierunie. Ej, hit w ogóle, że można sobie od tak wejść do... wejść i porozmawiać sobie... Wysłać dziwkę w centrum. Super. E, że można sobie od tak przyjść i porozmawiać sobie z gościem, który jest tam jakąś szychą.
Uy, what a strong pecho.
E, dziękuję.
Ever had half and half with a sucia like me?
E,
Yeah, go on.
I'll do things your ruca won't.
I'm listening, honest.
I'm no slut, but I need the feria.
Uh-huh. Real interesting.
Whatever, puto.
no, był sarkazmem leciał do niej. Ja myślałem, że on naprawdę do niej tak gada. Ciekawe, szkoda, że nie, nie mieliśmy wyboru, bo ja chęcią bym zapłacił takiej oto pani. No to czemu nie w sumie, nie? E, coś mówiłem i tutaj ta pani, aha, że w ogóle można podejść sobie do takiego gościa, kurwa, który jest kimś, nie? I tak sobie z nim porozmawiać. Gościu daje ci, że tak powiem, pracę, tak w cudzysłowie oczywiście. Jeszcze, wiadomo, każe ci kogoś zabić, gdzie w sumie nie wie, czy może tobie ufać, bo to jest zlecenie, to, to też jest jakby karalne, tak? Jakby zlecenie komuś zabójstwa. A dwa, że jeszcze oddał nam swój samochód, tak, żebyśmy sobie pojechali tym samochodem. To Kurwa, to jest piękne.
Later, ese.
Nara.
Hey, Jizzy, it's Carl. I just dropped off your girl.
Church. Got a little errand for you to run before you deal with that problem I was just talking about.
Mhm.
Some young buck thinks he's a player, been trying to peel my hoes over in Hashbury. Now, one of my girls over there just eyeballed the punk. I want you to get your ass over there and ice that pretender.
Nie ma sprawy. A mam czas jeszcze nawet. O kurwa. E, w ogóle kiedyś chyba kupię jakieś mieszkanie. Tak abstrahując, yy, znaczy abstrahując. No w sensie bardziej chodziło mi w grze. Na, chociaż na żywo pewnie też kiedyś, nie? Prędzej czy później trzeba będzie. Ale generalnie, oj, sorry. Yy, generalnie to mi chodziło o to, że tą chustę wreszcie chciałbym ściągnąć, bo wyglądam w niej jak pajac. A nie mogę, kurwa, jej ściągnąć nigdzie, bo nie mam yy, jakby chaty, w której mogę się przebrać. Mogę co najwyżej w sklepie kupić coś, yy, co mi jakby nadpisze tą chustę, nie? Ej, tutaj jest jakiś hotel i tam można kupić sobie chatę, nawet nie wiedziałem. No, ale muszę kupić, kurwa, jakiś wreszcie dom, który pozwoli mi na zmianę tego ubioru, bo mnie irytuje ta chusta, a aktualnie tak nie mogę z nią nic zrobić.
You too.
Dzięki bardzo.
Here comes my player. Now you in real trouble.
Square, you had no business.
Kurwa, wydaje mi się, że robienie tego koło policji to nie był dobry pomysł, a jednak był dobry.
Hey, it's C J. Just to let you know, you don't have to worry about no competition in Hashbury.
Worried? Did I say I was worried? No, I did not.
No w sumie tak.
Now to the real deal. Some of my girls in the Foster Valley been getting knuckled over. I want you to get your ass up there and nose around.
Mhm.
Find out what's going on.
Nie ma sprawy, kolego. Prostytutka. Okej. Okidoki. Mm, a ty w tym parku nie ćwiczy ta dziewczyna C J, bo jedna kurwa z dziesięciu? W którymś, w którymś była ona, ale nie pamiętam w którym. Ale nie wiem, czy będę się tym interesował w sumie. Się okaże później. Pani, pani prostytutko, halo. Czemu pani jest pod... A, już wiem, dlaczego pani jest pod autostradą. Gdzie tu? Nie, tu. Ty kurwa szonie niemyty. No. Załatwiłem. Ta, co go jeszcze kopie. No.
Mister Jizzy, it's C J.
Kurwa, łatwa robota.
You's a bad luck charm, flunky. That girl you dropped off downtown wants out of the game.
Co?
Her sugar daddy wants to take her off the streets. Nobody turns my hoe. You get your ass back to the hotel and you make an example out of all of them.
Czyli co, teraz mam zabić tą prostytutkę, tak? Ciekawe. No ale niech będzie. Ale on sam tu wbiegł. W ogóle przez chwilę, przed chwilą byłem pewny, że kazali mi jechać w tamtą stronę, nie? Naprawdę, no dobra. E, nieistotne. No ale dobra. Mm, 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 mm. A daleko ja mam w ogóle jechać? E, no dosyć daleko, ale jest prosta droga, fajna, przyjemna. E, wydaje mi się, że po tej misji sobie odcinek skończymy. Ja go muszę zmontować. Może uda mi się jeszcze jeden nagrać dzisiaj? Ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Może spróbujemy. Ja tu zjeżdżam, nawet nie mogę jechać tam dalej. Aha, no tak, bo tam jest już ten most i tam się kończy e, San Fierro, więc tam... E, kurde, lekki przypał, że tak wam powiem. No dobra. No szczęście za, za bardzo nas nie gonią. To policja w ogóle w G T A San Andreas nie jest za bardzo trudna. Jak mam być szczery. Mm-mm. I tutaj... No i gdzie ona jest? Chyba na tą limuzyną będzie jechała, tak? To mi się wydaje.
The Lord sent me to save your threadbare soul, harlot. Get in the car and remove your filthy vestments so I may better gaze upon thy corruption.
To jest ksiądz! Albo...
Driver, get us out of here before the devil's right hand snatches this poor girl from salvation.
Right away, Your Evangelical Holiness.
Tak. To jest ewidentnie ktoś z kościoła. Tak, pastor. Ja pierdzielę. Polecieli. Dobra, najpierw to bym chciał na przykład jego, bo wiem, że tu będzie gorzej.
The devil comes to claim his own. Godspeed, driver, Godspeed!
Ja w niego nawet nie trafiam na razie, ale okej.
We need more than just the Lord's benefaction.
Dobra, już się pali gościu. Kozacko. Mógł po wasie.
Don't worry, girl. The Lord's army will come to our aid.
Kurde, szkoda, że... Szkoda, że on nie podjechał tam bliżej, to może też by ten wybuch, do, wybuch dosięgnął e, tą limuzynę.
Now just keep on dressing. That's right.
Ale niestety...
Put your hand there.
Ale dobra, będzie dobrze, damy radę. Od kiedy limuzyna jest szybsza od kurwa jakiegoś kabrioletu? Ja... O, o, chłop jest w szoku, nie?
Faster, driver!
Ja pierdzielę. Jeszcze jaka zwrotna, bo tym autem to się w ogóle skręcić nawet nie da, nie? Kurczę.
Whoa, watch those teeth, girl!
I ona w takiej chwili jeszcze mu tam, kurde, petardę. Ja nie mogę. Co za typa. Ale jednak to jest pełen profesjonalizm, powiem wam szczerze, bo jednak e, no, jest w pracy aktualnie, taki nieważne, że jest jakby jej życie wisi na włosku, tak jak trzeba, e, wiecie, tam petardę tego serdelka i tak dalej, tam wiecie, nie, no to trzeba, nie, to, to nie ma zmiłuj się. Czy ja do cholery jasnej...
Kurde, gdybym wiedział, że to będzie takie... No nie, ale on przejechał oczywiście nikogo nie atakując, nie? A czy... Bo ja nie wiem generalnie, jak wygląda e, stan usz- znaczy uszkodzenia mojego auta, bo ja chyba go nie mogę uszkodzić tak totalnie, żeby mi wybuchł. O, przynajmniej o ile się nie mylę. Kurwa, dlaczego ja...
Oh, careful, the little bishop whore!
No dawaj, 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 dawaj. Dobrze, no nareszcie. Wybuchnie? Jasne, że wybuchnie. Ekstra. No. I co? Misja zakończona?
Everything's been taken care of, Mister Jizzy.
Na środku drogi się zatrzymaliśmy, super.
Oh, C J, you the player's right hand, baby. Oh, and by the way, that car's just come up over on the A P B.
Mhm.
Dump it, keep it, whatever. Just keep it away from me, my hoes, and my club.
Oh, for sure, you got that, man.
Mhm. Misja sutenera. Trzy koła do... Dwie gwiazdki pościgu policji i trzy koła. Dobra, ja sobie pojadę zapisać teraz na pewno. E, mam kawałek na chatę, ale dobra, trudno, podlecimy sobie. E, zapiszę sobie, żeby nie mieć policji i... Wow. W sumie to jest taka uliczka, że ja się nie dziwię, że tak się to skończyło. W ogóle tam mnie gonią, ej, wariaty! Wariaty, dajcie mi spokój. Dobra, wiecie co? Ja spadam, mam nadzieję, że uda mi się dojechać na chatę, zapisać, że mi to auto nie wybuchnie, że policja mnie nigdzie nie aresztuje i będzie ogólnie wszystko fajnie, także jeżeli wam się odcineczek spodobał, no to oczywiście jakiś tam komentarz, nie tam łapkę, coś tam macie zostawić, nie? Będę bardzo wdzięczny, bo i tak wszystkie wasze komentarze czytam, e, chyba nawet na wszystko odpowiadam, a przynajmniej na znaczną większość. Nie ma ich dużo, więc nie jest to wcale trudne <laughs> zadanie, że tak powiem, e, ale mimo wszystko i tak wam bardzo dziękuję i widzimy się w następnym odcinku. Ja sobie wjeżdżam do garażu, bo się udało dojechać. O kurwa, policjant, pan policjant porządku pilnuje i do mnie właśnie kurwa tu strzela, a ja biegnę szybko zapisać. Dobra, trzymajcie się, cześć!